Cześć! A w dzisiejszym filmiku dokończymy sobie robienie naszej osłonki skarpety na puszkę. W tej chwili w ogóle wygląda jak <laughs> skarpeta, a ponieważ przez ostatni tydzień właśnie skarpetki dziergałam, to tym bardziej mi się kojarzy. <clears throat> Zanim zaczniemy przyszywać elementy, polecam przymierzyć naszą skarpetę na puszkę. I teraz dopiero poprzykładać elementy twarzy. Weźcie sobie szpilki i przymierzcie, w których miejscach będą najlepiej wyglądały oczy i nos. Następnie przypnijcie sobie szpilkami. I teraz zdejmujemy osłonkę z puszki. I zabieramy się za zszywanie. Przy zszywaniu musicie uważać, żeby nie naciągnąć samej osłonki. I żeby nie przebić się na drugą stronę. I żeby nie zrobić tego, co ja właśnie zrobiłam. Czyli wkułam się dokładnie w to samo miejsce i nitka wyszła. Tutaj przestrzenie między półsłupkami są na tyle duże, że rzeczywiście nie jest trudno wbić się dwa razy w to samo miejsce. W mojej poprzedniej osłonce, gdy zszywałam nos, ja sobie szyłam, szyłam, wbijałam tę igłę, wyciągnęłam szpilkę i się okazało, że nos jest luźny, więc musiałam troszeczkę zmienić miejsca wkłucia.
Dlatego warto na przykład nie robić tego co każdy półsłupek, tylko co drugie, trzecie oczko i się cofać. Wtedy będzie mniejsza szansa na to, że nitka Wam wyjdzie, że nie zahaczycie osłonki po prostu. Zabezpieczcie z drugiej strony nitkę. Trochę mi jej tu mało zostało, więc ja ją sobie szydełkiem przeciągnę i wciągnę gdzieś tu pod okiem. Pierwsze oko mamy przyszyte. Ja przyszyję sobie drugie oko, nosek i za chwilę wrócę do Was z uszami. Tutaj możemy sobie zakończyć przy okazji naszą górę. Przełóżcie nitkę, ewentualnie zróbcie jakieś oczko ścisłe w tym miejscu.
Troszeczkę się złagodzi brzeg. Tą nitkę można wciągnąć. Może ja ją wszyję. Dobra. I teraz zakładamy z powrotem osłonkę. Składamy ją do środka i bierzemy uszy. I uszy ostatnio kończyłyśmy jednym rzędem półsłupków, który łączył oba brzegi. I one się troszeczkę naturalnie układają do wewnątrz. I my tymi stronami do wewnątrz przyszyjemy je do puszki. I ja to robię już bezpośrednio na puszce, czyli po prostu przykładamy sobie ucho równo z brzegiem w miejscu, w którym chcecie. Mogą być bliżej oczu, mogą być troszeczkę dalej oczu. I ja to po prostu przyszydełkowuję, czyli łapię sobie półsłupek w brzegu ucha i półsłupki, które są na zawinięciu naszej osłonki, oczkami ścisłymi. Może nie jest to zbyt wygodne, ale nie niemożliwe. Możecie oczywiście przyszyć igłą. Wszystko zależy od tego, jak długi kawałek sobie zostawiłyście i ile dacie radę zrobić.
Teraz znowu zdejmiemy osłonkę i igłą przeciągniemy tę nitkę do środka. I tutaj ją poprzekładamy. Osłonkę można zmieniać, osłonkę można prać, można zrobić inne zwierzątka. Pamiętajcie tylko o tych brzegach tutaj, to o czym ostatnio mówiłam, to jest ostre. Pozawijać to sobie kombinerkami, zabezpieczyć czymś, jeżeli dzieci miałyby się tym bawić, użytkować. I puszka gotowa. Dzięki za oglądanie tego tutorialu. Jeżeli któraś z Was, ktoś z Was zrobił taką osłonkę, bardzo chętnie ją zobaczę, więc śmiało oznaczajcie mnie w social mediach i pokażcie swoje prace. Możecie również po prostu na moim Facebooku, link jest w opisie. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.